A więc siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i tak, dzisiaj mamy żniwa pszenicy. Akurat jak widać podmieniłem kombajn. I ogólnie nie pytajcie mnie, dlaczego tu jest tak wycięte. No bo to jest tragedia, no już nagrałem ten odcinek szósty raz z rzędu, no i to już jest trochę wkurzające, no bo za każdym razem <clears throat> mylę przyciski, te skróty i ogólnie zapominam zobaczyć, czy mi się wszystko nagrywa, to więc ogólnie tak jak wyciąłem no już parę pokosów, jak widać te pole jest duże, to więc no do końca odcinka powinniśmy je ściąć, a jak tak, no to co, no kombajn się o wiele bardziej prezentuje na tym gospodarstwie niż tamten case. No co, kontynuujmy żniwa. Też widać już wysypałem jeden zbiornik, ale zaraz będzie drugi, to więc dużo straconego nie mamy. Co tu się jeszcze zmieniło na gospodarstwie? Zrobiłem rozbudowę. Zaorałem jedno pole, bo na jednym polu będzie połowa łąki, połowa zboża, będzie łatwiej tam wykręcać, no bo jak się cięło zboże, było trzeba tak wykręcać na tym polu, że tragedia i masakra. To jest tak, planuję live'a w następnym odcinku, no jeszcze nie zwracajcie uwagi, dźwięki w tle, to jest jakiś horror, te dźwięki w tle. Nie wiem dlaczego ogólnie, no akurat staram się tak, żeby ich nie było słychać, wszystko podgłośniłem na maksa, swój głos trochę ściszyłem, to więc nadzieję, że będzie jak najlepiej wszystko, nie wiem, piszcie w komentarzach, czy wszystko jest ok z dźwiękiem. To schowamy rurę, teraz sobie rozwiniemy. To więc co tu jeszcze dodam? No i co? Na tych żniwach, no po żniwach pewnie będą jakieś nowe nabyteczki, nie wiem, jakiś może kupno nowego ciągnika, no bo już ten Ursus z pługiem, jak patrzyłem, to niezbyt sobie daje radę, jak orkę miałem. Sobie poza odcinkiem robiłem orkę. <clears throat> Tak, w następnym odcinku pewnie będzie jakiś sprzedaż zboża, plonów, czy już nawet nie wiem, jakaś jazda na wystawę ciągników, tam zobaczyć jakie mają. No bo no już będzie trzeba się szykować na nowy nabyteczek. To więc mam nadzieję, że będzie to jak będzie, no ogólnie się szykują bardzo ciekawe odcinki z tej serii, to więc wyczekujcie. No i co, zapraszam do subskrybowania i lajkowania, bo nie wiem, może coś fajnego zrobię na 30 subskrypcji, jakiś fajny specjal. Już nawet mam plan na taki fajny. Nie wiem, ogólnie mam plan na wrzucenie jeszcze parę odcinków z hodowli królików. Więc mam nadzieję, że plany mi się nie pokrzyżują. No już mam prawie pełny zbiornik. Sobie ja tutaj takiego resa zrobiłem, bo rura by mi zawadzała o słup, a teraz jak z drugiej strony zajadę, to mi nie będzie zawadzała, sobie ładnie to wytnę.
Ogólnie mogłem na poprzeczniaki wziąć i sobie rozcinać słomy. Ale to... Ogólnie mam jeszcze... Skróciłem sobie też poza odcinkiem. Miałem zrobić żniwa rzepaku, ale się rozpędziłem i rzepak ściąłem i się zapomniałem. Ale mniejsza z tym. No i co, jeszcze zrobiłem żniwa owsa, więc podwójnie będą żniwa pszenicy już w następnym sezonie. Będą już pewnie żniwa... No wszystkiego już pewnie będą żniwa, już takich, no nie wiem, już soi pewnie będą żniwa. Na tym polu planuję zrobić żniwa rzepaku na dwóch polach. Sobie ogólnie zasiądziemy sobie do 60, bo przyjechałam 60. Mamy ogólnie tutaj zestawik z przyczepką autosanów, też szaro wziąłem. Już trochę mam, na, nie wiem, mam 2 tony, 2,5, tak 2,5 tony można powiedzieć, że mam na przyczepie. Co, polecimy 60. Tutaj sobie staniemy. Sobie wysypiemy. Tu jest zajechać nie wiem jak, no nie mam sobie, nie, może tutaj zawrócę. I ogólnie się zastanawiałam, co to jest Widzew. Ten Widzew to jest klub piłkarski, bo ktoś mi napisał w komentarzu. No jeszcze dodam, że możecie wchodzić na kanał Dudel Jestem, kto jest zainteresowany. Możecie wejść, możecie zostawić subskrypcję, łapkę, ten sposób dla ciebie Dudel. Ostro. Ten tak, to tu jeszcze dodam. Dodam jeszcze ogólnie, że no pszeniczkę już chyba drugi albo już trzeci raz sypię. Choć była w ogóle nie była pryskana i nawożona. To jest no dziwne. Chociaż ogólnie są na tej mapie dwa skupy, plus mleczarnia i takie inne i tartak. To jest no ogólnie taka na małą mapę, no to dwa skupy nie jest tak źle. Ogólnie niedługo się tam może nie wiem, za jakieś 20 odcinków będziemy się przenosili na nową mapę. Nie wiem jeszcze jaka to idzie mapa, ale może coś ciekawego znajdę. Ogólnie nie wiem, czy mi się to zmieści na przyczepie. Nie wiem, coś jedziemy na silos, pojedziemy sobie 60. Nie wiem, jeszcze wszystko się okaże. To jest tak, tak jak rozbudowę zrobiłem, no to wam pokażę, jak będziemy jechali wysypywać. Nie wiem, chyba że tak zrobimy, że to się nie zmieści. A jak to się zmieści, to jeszcze sobie namucimy może jeden zbiornik w bizonie. Nie wiem, jeszcze zobaczymy, ile mam minut odcinka, bo też jakiegoś długiego odcinka nie będę robić, też nie chcę za krótkiego, to co nie wiem, wysypię, zobaczymy, ile mamy na 60. Nie wiem, zmieszczę się? Tak, już ten. Oj, chyba się nie zmieści, to sobie polecimy 60, wysypiemy. 60 ogólnie fajna. Pewnie coś idziemy, nie wiem, albo będziemy czwarty ciągnik, albo pierwszym ciągnikiem sprzedawanym będzie 60. No bo po co przecież 60 nam za długo na gospodarce, choć ta 60 też klimat robi. No ale muszę jakąś fajną nazwę znaleźć na tej serii, bo bardzo szybko się tutaj rozwijamy. Właściwie to tylko już jest czwarty odcinek, ale no jak widać już mam plany, no duże plany na rozwinięcie tej gospodarki. Jak widać już silos, żaden silos nie pasował, tylko ten najbardziej, chyba że coś jeszcze zmienić, ale mi ten fajnie pasował. Tutaj samochodzik stoi.
Tam orkę zrobiłem sobie połowy, tam do połowy. Co zrobiłem, bo tam jeszcze są, będę prasował. Tutaj silos fajnie się wjeżdża, jakiś też nierównań nie ma. To sobie wysypmy i sobie wysypmy, gdzie się nam wysypywało. Jak widać, fajnie się wysypuje. No jak się ma nie wysypywać, no. Czyli tak, jakby to byśmy byli na skupie, to by leciały teraz pieniążki, ale jesteśmy na silosie, choć będziemy ogólnie wszystko teraz sprzedawali, to będziemy dwoma przyczepami wozili. To zielono autosanko, no i to siwo. Tak sobie polecimy teraz 60 na to pole. Będziemy dalej kontynuowali żniwa. I to jeszcze sobie może, nie wiem, wymucimy może jeszcze sobie może z półtorej zbiornika, może jeszcze z jeden. Nie opłot zawadziłem, nie wiem, czy może z pół i będziemy kończyli ten odcinek. Bo nie zawadziłem się, zawiesiłem się <clears throat> niedobrze. O nie, co ja odwaliłem. O nie, dobra, nieważne, niech tutaj ta 60 stoi, później 160 coś wykombinuję po prostu, nie wiem. Coś później 160 wykombinuję po odcinku, niech ta 60 tak wisi. Co tam na płocie zablokowana, to jest tak, co lecimy ze żniwami dalej. Sobie, nie wiem, na razie sobie włączymy tylko kombajn, nie wiem, czy poprzeczniak wycinać, no bo chyba nam się opłacać nie będzie poprzeczniaka wycinać. No więc co, jeszcze sobie zrobimy może z dwa pokosy. Jak widać, no pole jest, no duże jest, no pole jest bardzo duże. Na bizona trzeba trochę bizonem pojeździć. Ogólnie tempomat sobie wstawimy na 6. Jakoś tak na 6 sobie wolniej pojeździmy. Pszenica jest gęsta, więc sobie wolniej pojeździmy, żeby się kombajn nie zapchał. Nigdzie, choć jak tutaj tam przy wjeździe, no to no nie wiem, chyba coś tam buszowało w tej pszenicy, no bo były takie place, że tragedia. Prawie nic tam nie było, pewien z parę przejazdów. Jak widać, no pole też nie jest jakoś długie, nie może, ale jest no tutaj jest takie przestrzenne, nie wiem jak ono się, no jest po prostu, no duże jest. Nie, powiem wam, że tak. Wiem ogólnie takie info, że ogólnie będę sprzedawał niedługo swoje te króliki. I ogólnie jeszcze dam takie ogłoszenie. Szukam samiczki podpalanej z rodowodem, tam gdzieś wiek tak rok, 7 miesięcy. Nie wiem, jak ktoś ma na sprzedaż, możecie napisać w komentarzach. Ja z chęcią poczytam komentarze. To więc poszukuję samiczki właśnie dla Kicka, tam podpalanego mojego samczyka z rodowodem. No i poszukuję właśnie, no a poszukiwania są nieudane. No więc nie wiem, może mam nadzieję, że ktoś jeszcze wystawi tą samiczkę. Ogólnie też mnie nęci parę raz, nie wiem, jakbym miał w ogóle raz i pewnie już nie będę kupywał, ale może gdzieś w przyszłości właśnie kusi mnie wujo też, czyli Wielki Jaśny Srebrzysty NC, czyli nowozelandzki czerwony lub KC KC, czyli kalifornijski czarny. No kuszą mnie te rasy, bo mi się podobają. Chyba najbardziej tu Wiotesi i nowozelandzki czerwony, bo to już tak kalifornijski to tak średnio, tak pół na pół. Więc tak, już widać, że mamy no już tonę prawie. W zbiorniku ten sobie tutaj wyjedziemy, ładnie wykręcimy. I co? Zaraz będziemy kończyli ten odcinek, dojdziemy sobie do końca. To sobie jeszcze włączę tylko tempomat, no i co? Widać, bizon się ładnie sprawuje. Nie wiem, co może jeszcze powiększę ten tempomat na 8 albo 7, tak, będzie odpowiednio. Tak macham kierownicą. No i co? Będziemy kończyli ten odcinek. Na